Meksyk, rok 1968. To miały być wyjątkowe Igrzyska Olimpijskie, pierwsze w Ameryce Łacińskiej, symbol jedności i pokoju. Jednak zaledwie na kilka dni przed ceremonią otwarcia kraj pogrążył się w krwawej tragedii. 2 października na placu Tlatelolco w stolicy Meksyku wojsko i siły bezpieczeństwa brutalnie rozprawiły się z tysiącami studentów protestujących przeciwko autorytarnej władzy. Oficjalne raporty mówią o kilkudziesięciu ofiarach, ale świadkowie i historycy twierdzą, że mogły to być setki, a nawet tysiące zabitych. Do dziś prawda o tej masakrze pozostaje niejasna, a ci, którzy przeżyli, nigdy nie doczekali się sprawiedliwości. Lata 60. to okres rewolucji społecznych na całym świecie. Również w Meksyku młodzi ludzie zaczęli walczyć o swoje prawa. Młodzież, inspirowana ruchami protestacyjnymi w Europie i Stanach Zjednoczonych, wyszła na ulicę, żądając reform politycznych, wolności słowa i zakończenia brutalnej dominacji rządu. Prezydent Meksyku Gustavo Díaz Ordaz widział w protestach zagrożenie dla stabilności kraju i organizacji Igrzysk Olimpijskich. Jego rząd nie chciał dopuścić do kompromitacji na arenie międzynarodowej. Siły porządkowe zaczęły brutalnie tłumić demonstracje, używając gazu łzawiącego i pałek. Ale protesty nie ustawały. 2 października 1968 roku tysiąclecia studentów zgromadziło się na placu Tlatelolco w kompleksie mieszkalnym zwanym Trzy Kultury. Był to pokojowy protest. Ludzie trzymali transparenty, przemawiali przez megafony, śpiewali. Nagle w tłumie pojawiły się uzbrojone oddziały wojska i policyjnych sił specjalnych. Snajperzy zajęli pozycje na dachach budynków. O godzinie 18:10 nad tłumem przeleciał wojskowy helikopter, który wystrzelił czerwony flarowy sygnał. To był znak do rozpoczęcia masakry. Z budynków padły pierwsze strzały. Zapanowała panika. Żołnierze otworzyli ogień do tłumu, a setki ludzi próbowały uciec w różnych kierunkach. Strzelano nie tylko do protestujących, ale też do przypadkowych mieszkańców i dziennikarzy. Ciała martwych i rannych zasypały plac. Wielu protestujących zostało pobitych, a następnie aresztowanych. Świadkowie mówili o ciężarówkach, które zabierały ciała rannych i zabitych. Wielu z nich nigdy więcej nie odnaleziono. Rząd natychmiast rozpoczął kampanię dezinformacyjną. W oficjalnym komunikacie podano, że w zamieszkach zginęło kilkadziesiąt osób, a winą za przemoc obarczono samych protestujących, twierdząc, że to oni pierwsi otworzyli ogień.
Jednak świadkowie mówili co innego. Strzały padły od strony wojska. Późniejsze śledztwa i odtajnione dokumenty ujawniły, że za prowokację odpowiedzialna była tajna jednostka rządowa zwana Batalionem Olimpia, której zadaniem było wywołanie chaosu i uzasadnienie brutalnej interwencji wojska. Masakra w Tlatelolco była jednym z najbardziej brutalnych aktów represji w historii Meksyku. Igrzyska olimpijskie odbyły się zgodnie z planem, a świat przez długi czas nie wiedział o tej tragedii. Przez dekady rząd ukrywał prawdę, a wszelkie próby ujawnienia pełnego obrazu wydarzeń kończyły się groźbami i represjami. Dopiero po latach, dzięki ujawnionym dokumentom, świat dowiedział się, że liczba ofiar mogła sięgać setek, a nawet tysięcy osób. Wielu sprawców tej masakry nigdy nie zostało pociągniętych do odpowiedzialności. Masakra w Tlatelolco pozostaje jedną z największych zbrodni rządu wobec własnych obywateli. To historia o cenzurze, manipulacji i bezkarności władzy, ale także o odwadze ludzi, którzy mimo wszystko nie bali się walczyć o wolność. Czy Meksyk kiedykolwiek rozliczy się z tą tragedią? Czy ofiary doczekają się sprawiedliwości? Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tej sprawie. Jeśli interesują Was podobne historie, zasubskrybujcie kanał Mroczne Sekrety i kliknijcie dzwoneczek, by nie przegapić kolejnych odcinków. Do usłyszenia w kolejnych materiałach.